Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Silnik trzy Z Z F E jest częścią linii jednostek napędowych produkowanych dla samochodów Toyota. Wypuszczanie jednostki napędowej rozpoczęło się w dwa tysiące roku, a zakończyło w dwa tysiące siódmym roku. Silnik ten zastąpił legendarny silnik cztery A. Charakterystyka i cechy silników. Silnik trzy Z Z F E ma wysokie parametry techniczne. Silnik trzy Z Z jest lekko zmodyfikowaną wersją jeden Z Z. Różnica polega na wale korbowym ze zmniejszonym skokiem tłoka do osiemdziesiąt jeden i pół milimetra. W przeciwieństwie do cztery A, na bazie trzy Z Z nie powstały żadne modyfikacje. Istnieje tylko jedna wersja Toyota Corolla z silnikiem trzy Z Z F E. Rozważmy główne cechy techniczne trzy Z Z F E. Nazwa, charakterystyka, producent, fabryka Shimoyama, marka silnika trzy Z Z F E, pojemność skokowa jeden przecinek sześć litra, tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt osiem centymetrów sześciennych, moc sto dziewięć kilometrów, średnica cylindra siedemdziesiąt dziewięć milimetrów, liczba cylindrów cztery, liczba zaworów szesnaście, zużycie paliwa siedem przecinek zero litrów na sto kilometrów w trybie mieszanym, olej silnikowy pięć W trzydzieści dziesięć W trzydzieści, zasoby dwieście plus tysiąc kilometrów. Zastosowanie Toyota Corolla Toyota Avensis. Konserwacja. Konserwacja silników trzy Z Z F E nie różni się od standardowych jednostek napędowych tej klasy. Silniki są serwisowane w odstępach piętnaście tysięcy kilometrów. Zalecana konserwacja powinna być przeprowadzana co dziesięć tysięcy kilometrów. Rozważmy więc szczegółową kartę techniczną konserwacji. Proces konserwacji silnika trzy Z Z F E to jeden. Wymiana oleju, wymiana filtra oleju. Przeprowadza się go po pierwszych tysiąc do tysiąc pięćset kilometrów przebiegu. Ten etap jest również nazywany docieraniem, ponieważ elementy silnika są docierane. To dwa. Drugi przegląd jest przeprowadzany po dziesięć tysięcy kilometrów przebiegu. Ponownie wymieniany jest olej silnikowy i filtr, a także wkład filtra powietrza. Na tym etapie mierzone jest również ciśnienie w silniku. To trzy. Na tym etapie, który jest przeprowadzany po dwadzieścia tysięcy kilometrów, przeprowadzana jest standardowa procedura wymiany oleju, wymiana filtra paliwa, a także diagnostyka wszystkich układów silnika. Konserwacja cztery. Czwarta konserwacja jest prawdopodobnie najprostsza. Po trzydzieści tysięcy kilometrów przebiegu wymienia się tylko olej i wkład filtra oleju. To pięć. Piąty przegląd jest jak drugi oddech dla silnika. Usterki i naprawy.
Jak każdy inny silnik, Toyota trzy Z Z posiada szereg wad, które zostały przeniesione z jej starszego odpowiednika. Zasadniczo problemy i wady są takie same, podobnie jak sposoby ich rozwiązania. Rozważmy główne usterki i sposoby ich rozwiązywania. Stukanie w silniku. W tym przypadku często jest to rozciągnięty łańcuch rozrządu, który należy wymienić. Stukać mogą również zawory, wpływa na to brak hydrokompensatorów, wibracje. Na początek warto sprawdzić poduszki silnika. Jeśli ich nie ma, to nie zwracajmy na to uwagi. Jest to cecha konstrukcyjna silnika. Zwiększone zużycie oleju. Nadszedł czas, aby rzucić pierścienie. Warto również sprawdzić korki oleju. Pływające obroty. Warto sprawdzić czujnik i przepustnicę. Podsumowanie. Silniki trzy Z Z F E są dość niezawodne i wysokiej jakości. Wszystkie mają wysoką ocenę i szacunek kierowców, ekspertów. Konserwacja jednostki napędowej może być przeprowadzona niezależnie. Jeśli chodzi o naprawę, zaleca się skontaktowanie się ze stacją serwisową.